Później zombie zostało wciągnięte w ceremonię voodoo, podczas której mroczna kapłanka voodoo Katania potępiła i okaleczyła Moirę Mason za filmowanie ich rytuału. Kiedy mąż Moiry, Bruce, zgodził się zostać zombie Katani w zamian za przywrócenie Moiry do życia, Garth interweniował, by uniemożliwić Bruce'owi podzielenie jego losu. Zombie zabił Moirę na jej prośbę, ale kultysta Katani wrzucił go do oceanu. Garth pozostał na dnie oceanu, dopóki amulet nie został znaleziony przez pechowego Filipa Blissa, który żartobliwie przywołał zombie. Uświadomiwszy sobie swoją kontrolę, Bliss wysłał Gartha, by zemścił się na prawnikach, którzy zrujnowali życie Blissa. Bliss próbował zapewnić zombie spokojny grób, ale jego amulet został zabrany przez agentów przestępcy mister Six. Zombie podążył za amuletem do pana Six, beznogiego Papa Shortiego, który utrzymywał się na normalnym wzroście dzięki lewitacji. Shorty zmusił zombiego do zabicia Bliss, ale potem upuścił amulet, a Garth w mściwy sposób zabił Shortiego. Wracając do swojego grobu na bagnach, Garth został przyciągnięty do rytuału odprawionego przez Leilę, która kontrolowała go i obiecała mu ostateczną śmierć. Zagubiwszy się na bagnach, natknęli się na Erika Mastersona, który rzucił Leilę w ręce swojego potwornego, kanibalistycznego syna, Tediego. Garth skonfrontował się z Ericiem i został bezskutecznie zaatakowany przez Tediego, a Leila zabiła Erika, po czym zaprowadziła Gartha z powrotem na bagna. Uwaga, to nie ten sam Eric Masterson, który stał się Thunderstrike'iem. Leila upadła na kłodę, podczas gdy Garth zgłębiał tajemnicę zmarłego Briana Colliera i jego krewnych, z których wielu zginęło w wyniku spisku prawnika Colliera, Jeroma Ralstona. Garth zabił Ralstona i jego wspólnika w zbrodni, wnuka Colliera, Jasona. Ojciec Leili, Papa Doc Doc Cabell, dał jej Gri Gri, magiczny amulet, aby przerwać klątwę zombie, ale do tego czasu Garth został wezwany przez strażaka Freda Millera, który znalazł amulet i przywołał zombie jako imprezowy żart. Miller i jego przyjaciele wykorzystali Gartha do dręczenia swoich antagonistów, ale zombie był przerażony, gdy zmuszono go do roztrzaskania głowy sekretarki, która okazała się Leilą. Oszołomiona Leila wyrwała Garthowi amulet, uwalniając go spod ich kontroli, a on zabił Millera i jego przyjaciół. Umierająca Leila nakazała Papa Docowi użyć resztek swojej siły życiowej, aby przywrócić Gartha do życia na dwadzieścia cztery godziny i uporządkować jego sprawy, w tym zabić mister Six, uczestniczyć w ślubie Donny z Bruce'em Masonem i sprzedać udziały kontrolne w Garwood, wykorzystując pieniądze jako fundusz powierniczy dla Donny i Mirandy, a następnie pozwoliła mu umrzeć w spokoju. Wampir Deacon Frost, współpracujący z Marie Laveau, próbował kiedyś przejąć kontrolę nad przemysłem Garwood, który ostatecznie przejął Donna.
Donna wynajęła Hannibala Kinga, aby odnalazł skradziony amulet Dumbola, a także swojego ojca. King połączył siły z Bladem i bratem Voodoo, aby przepędzić Frosta i Leifo, choć Garth najwyraźniej pozostał pogrzebany. Karaibska kapłanka Calypso zabiła Papę Doca, używając jego ducha do ożywienia zombie, a ten znów zaczął istnieć z woli posiadacza amuletu. Garth krótko walczył z sobowtórem Daredevila, Hellspawnem, po czym uwolnił ducha Papy Doca z rąk Calypso, która przekazała amulet i swojego własnego ducha sekretarz Daily Bugle, Glory Grant. Garth szukał zemsty na Calypso i zaatakował Granta, co doprowadziło do walk ze Spider-Manem i najemnikiem Shotgunem. Duch Calypso ostatecznie powrócił do jej ciała, a Glory oddała amulet zombie. Garth później stał się pionkiem córki Drakuli, Lilith, która użyła amuletu, aby zmusić go do zebrania pożywienia dla jej rosnącej armii wampirów. Lilith sprzeciwili się Spider-Man i Hannibal King, którzy wyrwali amulet Lilith i połączyli siły z Garthem, aby ją przepędzić. King zwrócił amulet i Gartha Donnie, która zabrała go z powrotem do Nowego Orleanu, aby go pochować. Donna później kazała zombie zabić Papę Nebo i Narcisa po tym, jak zabili jej starą przyjaciółkę Angelinę Belliard. Donna rzekomo ma jakieś powiązania z Legionem Nocy. Był zombie przez lata, gdy Synowie Północy się odrodzili.